Cześć, witajcie w kolejnym odcinku JSZ TV. Dziś chciałem Wam opowiedzieć o meczu Medyk POLOmarket Konin kontra Pogoń Szczecin, inauguracja sezonu 2022-2023 w Ekstralidze Kobiet Piłkarskiej. I dziś chciałem Wam właśnie o tym meczu powiedzieć. Może najpierw składy obu drużyn. Medyk w bramce Oliwia Szymczak, dalej Zuzanna Kogutek, Patrycja Zięba, Anna Gawrońska, Natalia Pakulska, Karlina Miksone, Oliwia Jaśniak, Anastazja Rocane, Liwia Lisik, Natasza Krupa i Olcha Zubczyk. Rezerwowe Julia Woźniak, Saszana Campbell, Nikoleta Picju, Grigoria Poliu, Monika Mierzejewska, Patrycja Sikora i Klaudia Urna. Trenerem oczywiście pan Roman Jaszczak, drugi trener Michał Sypuła, fizjoterapeuta Łukasz Jaszczak, trener bramkarzy Kamil Lewandowski. A jeśli chodzi o skład Pogoni, to w bramce była Natalia Radkiewicz. Dalej mogliśmy zobaczyć Emilię Zdunek, Weronikę Szymaszek, Agnieszkę Garbowską, Martynę Brodzik, Natalię Oleszkiewicz, Alicję Dyguś, Julię Brzozowską, Anaidę Szachbazjan, Roxanę Ratajczyk i Karolinę Łaniewską. Na rezerwie były Jagoda Sapor, Zofia Giętkowska, Patrycja Michalczyk, Wiktoria Kaczorowska, Malwina Szczęśniak, Aleksandra Kuśmierczyk, Nikola Dębińska. Trener Robert Tymkowski, drugi trener Maciej Bieganowski, kierownik drużyny Filip Sejbuk, analityk João Pereira, trener przygotowania fizycznego Hubert Datkun, fizjoterapeuta Daniel Sodel, trener bramkarzy Grzegorz Kucharczyk. Zaczęło się wszystko dla Medyka bardzo dobrze, bowiem medyczki kontrolowały przebieg spotkania.
Niestety wydarzyła się taka sytuacja, że w pierwszej połowie urazu doznała Olcha Zubczyk. Została trafiona przez zawodniczkę przeciwnej drużyny w głowę, ale kontrolowały piłkarki Romana Jaszczaka całą sytuację. A jeśli chodzi o ten mecz w drugiej połowie, to już nie było tak dobrze, chociaż do 70 minuty było w miarę przyzwoicie, no ale trener Roman Jaszczak zdecydował, że w pewnym momencie około 65 minuty chyba zejdzie Anna Gawrońska. No i od tej pory około 65-70 minuty już się to wszystko, no powiem szczerze, siadło, posypało się, bowiem medyczki w 5 minut od 76 do 81 minuty straciły dwie bramki. Obie bramki należały do Roxany Ratajczyk, która dwukrotnie pokonała Oliwię Szymczak. No i niestety piłkarki Medyka POLOmarket Konin kończą pierwszy mecz sezonu porażką 0-2. W nowej drużynie pokazały się dwie Greczynki, Nikoleta Pizziu i Grigoria Puliu, które się pojawiły w drugiej połowie. Jak je ocenić? Mało było minut, żeby je ocenić tak dogłębnie, no ale jednak powiodło im się. Pokazały według trenera Romana Jaszczaka, z którym przeprowadziłem rozmowę dla podcastu, dla mojego podcastu JSFM, że pokazały te Greczynki, że umieją grać w piłkę. No ale dopiero są kilka dni w klubie, dopiero pierwszy mecz rozegrały, taki ostawkę, więc no tu trzeba się uzbroić po prostu w cierpliwość.
Jak ocenić cały mecz Medyka POLOmarket Konin w skali od 1 do 10? No ja bym dał takie 4,7, ewentualnie 5 równe. Jeszcze trzeba coś poprawić w grze medyczek, ale to dopiero pierwszy mecz o stawkę. Jak mówiła Zuzanna Kogutek na konferencji pomeczowej, dopiero się zgrywają, ale już miesiąc takiego zgrania, bo wiadomo, że jeszcze były przecież mecze przygotowawcze w przerwie letniej, że takie miesiąc gry ze sobą to już jest jakiś sukces i to już jakiś sukces, żeby się zgrać z całą drużyną. No i co? No i życzę Medykowi kolejnych dobrych meczów, no i przede wszystkim zwycięstwa i zwycięstw, wielu zwycięstw w sezonie Ekstraligi Kobiet. Ale to już powiem Wam tak, że no, to jest początek sezonu, trzeba jeszcze się zgrać, bo Medyk postanowił postawić się bardziej na młodzież, więc no, kilka zawodniczek było z Centralnej Ligi Juniorów, przeszło do seniorek Medyka. Muszę się jeszcze zgrać z drużyną, ale to chyba kwestia czasu. Kolejny mecz medyczki zagrają na wyjeździe przeciwko Górnikowi Łęczna. W Koninie na stadionie imienia Złotej Jedenastki Kazimierza Górskiego przy ulicy Podwale 1 kibice Medyka spotkają się z piłkarkami Romana Jaszczaka za 2 tygodnie. Mecz przeciwko AP Lotos Gdańsk w trzeciej kolejce Ekstraligi Kobiet. A dlaczego założyłem koszulkę Strażaka Licheń Stary do tego filmiku? Ano dlatego, że Oprócz meczu Medyka Konin z Pogonią Szczecin w Licheniu, nie chcę powiedzieć, że równolegle, bo to już się zaczynało się godzinę wcześniej, podopieczni Jakuba Koszeli podejmowali Kasztelanię Brudzew w pierwszej kolejce grupy trzeciej Red Box klasy okręgowej. Wszystko zakończyło się remisem 1-1. Ten mecz się takim wynikiem zakończył. Pierwszy punkt na koncie Strażaka w trzeciej grupie Red Box klasy okręgowej stał się faktem. Ja za tydzień zamierzam wybrać się na mecz, drugi mecz Strażaka Licheń u siebie. Tak to wygląda, jeśli chodzi o rozpiskę meczów rundy jesiennej opublikowanej przez Wielkopolski Związek Piłki Nożnej. Drugi mecz odbędzie się w Licheniu na stadionie za szkołą podstawową imienia majora Henryka Sucharskiego w Licheniu Starym przy ulicy Konińskiej 48. No i cóż, tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. No i cóż, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach JSZ TV i zapraszam Was na mój podcast JSFM, amatorski podcast. Niedziela 14 sierpnia, godzina 15, premiera siódmego odcinka podcastu. Mecz Medyka Konin będzie tam omawiany w tym siódmym odcinku, także śledźcie ten podcast na Spotify, na Google Podcast. Wiem już, że na Google Podcast te odcinki nowe pojawią się z dość dużym opóźnieniem, więc polecałbym, żeby być na bieżąco, żeby śledzić mój podcast. To polecam być na Spotify i tam ten podcast śledzić. Dziękuję i do zobaczenia.